Witam serdecznie wszystkich. Przepraszam za tą długą, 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 długą przerwę, ale po prostu nie mogłam się zebrać, żeby nagrać wam coś przyjemnego. No więc jeżeli macie jakiekolwiek pomysły w miarę racjonalne, o czym można zrobić jeszcze filmiki, to bardzo chętnie posłucham. Natomiast dzisiaj zrobimy. Ja postaram się wam pokazać taki krótki filmik dotyczący zbierania punktów dorastania. No ja się pochwalę, że nazbierałam sobie tego około 5000, tak mi się udało. No natomiast tak, ktoś tam się pytał, jak posłać konia do nieba. Więc w mojej zakładce mam taką specjalną zakładkę dla tych koni. To są starszaki. Tu mam ustawione mam tutaj koniki względem wieku, czyli najstarsze będą na samym końcu. Bierzemy sobie pierwszego z brzegu tego. Czyli konik ma już skończone 30 lat i 2 miesiące. Właściwie nawet nie będę go kwaterowała w ośrodku. Nie, muszę go zakwaterować, żeby go postarzyć. Zazwyczaj go kwateruję, nie wiem jak to tam wygląda. Spróbujemy bez kwaterowania konia, zobaczymy, czy się da w ogóle go postarzyć. Natomiast tak, jak się uśmierca takiego konia? Najlepiej wyjechać mu do samego końca energię, czyli tyle ile możemy, tyle mu tej energii zabierzemy. Następnie bez opiekowania się koniem spróbujemy go postarzać. Mówię, nie, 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 nie sprawdzałam. Jedno postarzenie, koń nie ma. Odszedł. Wysyłamy, tak jak tutaj sobie sprawdzicie ilość kuponów, w tej chwili mam 74. Wysyłamy konia do nieba, no i pojawił mi się jeden dodatkowy kuponik. Zobaczymy, czy jeszcze mam jakiegoś takiego starszego konia do uśmiercenia. No na pewno mam tą kontę, ale tą kontę to zostawię sobie jutro, bo dzisiaj już skorzystałam z rogu. O, mamy 30 lat konia. Tego to akurat zakwateruję. Lubię mieć pewność, to znaczy tak, słyszałam, że ogólnie można ubić te konie, kiedy już skończą te 30 lat. Ja próbowałam raz, mi nie wyszło, nie zaliczyło mi tego zadania, nie dostałam kupona, dlatego na wszelki wypadek po prostu staram się, żeby ten koń, którego będę posyłała do nieba, no miał przynajmniej te 30 tam z groszem, o, czyli tak jak tutaj 30 i 2 miesiące. Tak jak mówię, zużywamy do końca energię tyle, ile się da. Zostawiamy mu nic, nie kładziemy spać, nie czyścimy, nie karmimy, postarzamy, no i koń idzie od razu do nieba. Tego też wysyłamy do nieba, no i na moim koncie pojawiły się dwa dodatkowe kupony.
No, natomiast teraz tak, wracając do zbierania punktów dorastania. Najlepiej, najszybciej i najłatwiej zbiera się punkty dorastania z takich właśnie małych koni. O, takie. Do 6. miesiąca życia, tak? Czyli jeżeli wejdziemy na takiego konika, patrzymy tutaj, startujemy 5065 punktów mam obecnie. Takiego konika wystarczy. Ja robię to tak, ale oczywiście możemy to zrobić tak i też będzie ok. Także tyle wystarczy zrobić. I oczywiście te koniki względem wieku są ustawione, mi to zazwyczaj nie działa tak, jak powinno, natomiast o, tak i niestety czynność dotycząca zbierania, że tak powiem, punktów dorastania jest monotonna. Polega ona na tym, że po prostu trzeba oporządzać konie, no i tyle. Tak jak mówię, no najlepiej mieć założoną zakładkę z tymi kryzusami juniorami, takie, które nie trzeba jeszcze kwaterować w ośrodkach. Ja to robię tak, ale możemy spróbować jeszcze zrobić to tak. Wpisujemy imię, te kryzusy juniory. O, te akurat są już postarzone do tego 6. miesiąca życia, natomiast poszukamy gdzieś tutaj, na pewno jest pula takich źrebaczków w tej mojej cudownej zakładce, które nie będą postarzone i będziemy mogli normalnie je... O, tu jak już widzicie, gdzieś tam się znalazł jeden punkt dorastania, już mam 5066. I ja to robię tak. I robimy tak do ile mamy koni, tyle tak sobie obchodzimy te koniki. Jest to w miarę proste i przyjemne, jak widzicie już mam 5068. Także jeżeli poświęcimy, nie wiem, 15 minut, 20 minut dziennie, czasami 30 minut na to, żeby sobie zaglądać do tych zakładek i oporządzać te konie, to spokojnie jesteśmy w stanie sobie tam 10-15 punktów uzbierać. I na tym polega cała zabawa. Zabieg nie jest skomplikowany, natomiast skomplikowana jest natomiast sama ta idea posiadania bardzo dużej ilości koni, tak? Tak sobie robimy, doszukamy sobie tych punktów do 5070. Tak, ja tak oporządzam te małe konie, o tak. Ja tam nic więcej z nimi nie robię. Czasami jak nie mam czasu, to oporządzam sobie tylko tyle tych koni, tak żeby mi tam określona ilość tych punktów dorastania wpadała. Jak widzicie, cały czas wyskakuje mi błąd. Nie wiem, czy to jest wina tego, że pracuję na Firefoxie, po prostu od jakiegoś czasu mam problemy z urzędowaniem na Howrse, ponieważ jeżeli szybko wykonuję jakieś pewne czynności, to tak jakoby gra mnie blokowała i po prostu wyskakuje błąd, cofa mnie do jakiejś tam... Czasami mi nie zalicza tych działań, czasami po prostu... Czasami nawet nie zwrócę uwagi, że coś tam wyszło nadprogramowo. To jest tak pierwsze. No i tych źrebaków możemy, tam już mam 5070, 5071, tak jak widzicie, te punkty sobie tam wpadają. Te konie trzeba położyć spać. Jeżeli nie położymy tego konia spać, to ten punkt dorastania, który znaleźliśmy dzisiaj, jeżeli wejdziemy na tego konia następnego dnia, to on nie będzie nam przyznany, tak? Koń musi zostać położony spać i dopiero przy następnym oporządzeniu może dać nam kolejny punkt lub nie. Natomiast tak, to są te małe źrebaczki, te starsze konie natomiast, jeżeli takowe znajdziemy gdzieś tutaj, pewną pulę starszych koni, biorę, kwateruję, wybieram najtańszy ośrodek za 10 ekus z marchewkami, szukam, czy taki ośrodek jest, no akurat nie ma. Jeżeli chcemy się właśnie tak bawić, tutaj Wam dodam, to proponuję szukania tych ośrodków dla tych pozostałych koni, które mają skończone 6 miesięcy. Radzę szukać od rana, ponieważ wyjdzie Wam to taniej i szybciej. A tak wieczorem, czyli tak jak teraz nagrywam film koło godziny 20, no jest już problem, ponieważ te ośrodki są przebrane, tych ośrodków jest mało, te ośrodki są droższe niż 10 ekus dziennie, także o. I te starsze sobie robię tak. Też, jak widzicie, żadna jakaś skomplikowana czynność to nie jest. Zaraz Wam pokażę jeszcze jeden sposób, jak tych punktów dorastania można szukać. Oczywiście najlepszym i najprzyjemniejszym sposobem znajdowania punktów dorastania to jest, jak rano zaczynacie oporządzać konie. Bardzo często zdarza mi się tak, że latają te punkty dorastania w UFO i zazwyczaj jest to około 6 punktów, także można sobie tak też to rozkminić. Akurat dzisiaj nie miałam żadnych punktów dorastania w UFO, ale za to znalazłam puzzle. <laughs> Tu mam jeszcze te starszaki, więc tak, tych starszaków, normalne konie, jeżeli się nimi zajmuję, to zazwyczaj poprawiam im umiejętności, natomiast jeżeli robię starszaki, to zazwyczaj kwateruję je tylko w ośrodku.
Ośrodek również wybieram najtańszy, jeżeli takowy jest. Tak jak mówię, najlepiej kwaterować te konie z rana. Wtedy te ośrodki za 10 ekus są, na chwilę obecną są przebrane. I takiego konika, który jest już starszy, robię tylko, daję mu lekcję, kładę spać i karmię. I to jest wszystko. Takim sposobem też przejeżdżam tą zakładkę starszaki i sobie spokojnie te konie postarzam. Zresztą zaraz zobaczymy, czy któryś tutaj jest jak widzicie, tych koni zakwaterowanych w ośrodku jeździeckim mam tylko 4 czy 5 sztuk. O. Lekcja i psio. Tak też właśnie można tych koników oporządzić więcej. Przy okazji jeszcze, że tak powiem, dodatkowo te konie postarzamy, także jak widzicie, niektóre tutaj z tej zakładki są starsze, już prawie gotowe na kupon. Także decyzja należy do Was, jak to zrobić, żeby to było przyjemne. I ostatnią zakładką, na jaką wchodzę, akurat dzisiaj nie oporządzałam koni, to są klacze. I klacze wchodzę i niestety w przypadku klaczy jest zazwyczaj tak, że staram się im poprawiać umiejętności. Przynajmniej te trzy umiejętności danej rasy, tak aby po prostu blub był dodatni, jak już będę tą klacz daną kryła. Tak jak widzicie, część tych klaczy ma ośrodki, ale mówię, najprzyjemniej szuka się tych punktów dorastania na źrebakach, ponieważ jest to w miarę szybko. Natomiast tutaj, tak jak widzicie, od razu ta praca jest dla tej osoby, która oporządza te konie, bo czasami może się zdarzyć tak, że możecie sobie zatrudnić osobę, która wam macie tam tych 100 koni, że tak powiem, i chcecie zatrudnić osobę, która wam te konie będzie oporządzała. Natomiast ja nigdy nie miałam takiej porządnej osoby, która by mi te konie oporządzała. Jak mam być szczera, to po prostu bałabym się takiej sytuacji, że ktoś mi tam na koncie jest i może mi robić to, na co niekoniecznie mam ochotę. No i tak to mniej więcej wygląda. Tak jak widzicie, klacze staram się w miarę możliwości podnosić im te trzy podstawowe umiejętności, w których są najlepsze. Tak jak widzicie, oporządzam tylko rogi. Nie robię pozostałych zakładek. No i co robię dziennie, to oporządzam również woskiem. Także mniej więcej tyle na temat punktów dorastania. Postaram się to w miarę krótko i zwięźle zrobić. Postaram się Wam nagrać coś jeszcze. Jeżeli macie jakiś pomysł, to wołajcie.
Postaram się nagrać dla Was coś jeszcze. Pozdrawiam Was serdecznie, pozdrawiam dziewczyny z blogu I Love Howrse i do usłyszenia.